Cześć, siemanko wszystkim. Słuchajcie, no to co? Mamy evencik nowy, nowego hero, Anpu. No właściwie on już nie jest nowy, ale mamy <clears throat> Luka i Anpu. I co? Pulujemy. Mam 128 kart, 60 na... Zużyję 60 na Luka i zobaczymy, jak to nam pójdzie. Dobra, lecimy. Pierwsza dyszka. Leci, leci, leci pierwszy. I w pierwszym mamy niestety same rery. No to skipujemy. <clears throat> Następna dycha. Zobaczmy. I o, mamy jakąś elitkę. Dobra, dobra. Zobaczymy co. Co my tu mamy? Aha, Oize i coś jeszcze tam było. Zobaczymy, co się trafi. <clears throat> O, jest Ojza. Okej. Dobra, skipniemy. Mamy Ojzę. Następna dyszka. W następnej dyszce mamy... O, mamy elitkę. <clears throat> Dobra. Ojza. Okej. No, skipniemy. Lecimy. Jeszcze jedna dyszka. To jest czwarta chyba, nie? Zaraz zobaczymy. W tej dyszce... O, mamy elitkę. Dobra, czekamy, co się trafi. Luke. Ej, to była już szósta dyszka? Czy czwarta, piąta? Nie wiem, ale mam nadzieję, że to nie była szósta dyszka z gwarantowanym. Skipnijmy, zobaczmy. <clears throat> 88 zostało. No to nie, to jeszcze. To była czwarta dyszka w takim razie, bo to jest piąta. Dobra, skipujemy. I teraz dopiero jest szósta z gwarantowanym lukiem. No to dobra, super. Mamy jednego dodatkowego luka. <clears throat> Bo w tej dyszce powinien być kolejny luk. No to fajnie. Miło, miło, że trafiłem jednego dodatkowego.
Co ostatni będzie? Jest gwarantowany. <clears throat> Okej. Pyk. Mamy go. Dobra. Czyli w sumie mamy ten gwarantowany plus jeden dodatkowy. I zostało 68 kart. 68 kart na Anpu zostanie. Zapewne, bo będzie reset za 10 godzin. Kupujemy oczywiście globa, bo mamy globy zawsze w cenie. Zbieram sobie globy. O, tu, o, nie ma żadnego. Jak tu nie ma? Ty, nie ma. Myślałem, że w każdym. Czekajcie, zobaczę w tym przy Anpu. O, tu jest Leo. <clears throat> Słuchajcie, no ja jestem akurat tak, że nie trafiłem jeszcze w banera Leo, żeby można było pulować, tak więc czekam na to z niecierpliwością. Chyba że się nie doczekam i kupię po prostu za 120 kart. Ale jak na razie, no to pulowałem sobie Luka, mam go. W sumie to możemy go ewolwnąć. Jak mam dodatkową kopię? Co tu się jeszcze świeci? A, <clears throat> nowy evencik do zbierania tych trybików. Ja je zbierałem przez cały okres. Jednego dnia chyba nie pozbierałem dodatkowego trybika i mam ich coś koło 23, a powinienem chyba mieć 24, jakoś tak. <clears throat> Generalnie mam 23 trybiki, nie pulowałem jeszcze żadnego, to z wami pulnę wszystkie 23. Tu było tyle, że mniej tych trybików niż w tym świątecznym kole, bo tam mieliśmy możliwość zdobycia, po prostu większą możliwość zdobycia tych trybików. Ale okej, lecimy po 3. <clears throat> To jest maks, co można. O, proszę, no to Luka dostaliśmy. No i zajebiście. Żarcik. <laughs> Fajnie. No, ale patrzcie, trafiłem go. Trafiłem. Tak sobie chciałem zażartować i co? I udało się. To jeszcze bym sobie zażartował chętnie z Anpu i z tym, z prototypem, no ale pewnie nie ma szans. <clears throat> Ale i tak nieźle. Dobra, dobra, dobra. No to kolej. No to w sumie mam trzy kopie, dwie kopie Luka i jeden oryginał. Dobra, dobra. Ale jeszcze mamy 8. Zobaczmy, 8 trybików.
Okej. Ech, niestety. No ale cztery zaawansowane karty i dwie runy czerwone. <clears throat> To nieźle. No całkiem niezłe pule. Szkoda, że... No dobra. Ale trafiłem. Trafiłem Luka, tak więc nie jest najgorzej. Wiadomo, że zawsze może być lepiej. Okej. Słuchajcie. No to co? Ewolwa sobie zrobimy. Zrobimy szybkiego quicka. Okej. I zobaczmy naszego Luka. O, bo przecież jeszcze Oisy miałem. Trafiłem dwie faktycznie. O, mogę sobie aktywować na niej. No. Egzeka. Dobra. 159. <clears throat> Wolę sobie go dać do Inherit, zanim ewolwuję, żeby mi się czasem nie ewoluował na przykład ten, którego już gdzieś tam użyłem. Ok, mam go na 159 i lecimy. Fudzik, pyk, Luke, pyk, Fudzik, pyk i Luke, pyk. <clears throat> W zasadzie jeszcze Fudzik mógłby wpaść. I będę go miał na Mythicu. Ok. Mam tyle? Mam. No to lećmy, zróbmy. Cyk. Cyk. Ok. Gdzie jest mój Luke? Jest mój Luke. I pyk. Tada! Jak widzicie, 8 kulek czeka na Leo. <clears throat> Jak się trafi, to go po prostu zrobię. A jak nie, to będę je wykorzystywał na co innego. Na razie czekają sobie. Powoli idę z contentem do przodu, tak więc nie jest tak, że stoję i nie mam co robić. Tak więc na razie jest ok. <clears throat> Mój roster nie jest jakiś mega zajebiście super, ale sobie powoli gram. Content powoli robię, tak więc po co się mam spieszyć? Taka jest prawda. Moja nowość Luke. Dobra, będzie trzeba go ubrać. Okej.